Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z CSGO Skins na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Pamiętajcie też o tym, że z kodem SYLO macie 2.10 na starcie, jak i również 10% więcej przy każdym doładowaniu oraz możliwość wzięcia udziału w giveawayach, więc moi drodzy, jeżeli chcecie potwierać skrzynki, to wiecie z jakim kodem. Pamiętajcie o tym, że otwieranie skrzynek jest tylko dla pełnoletnich, a my się przenosimy na stronkę i zobaczymy, co dzisiaj uda nam się wywalczyć. Nasz budżet na dziś to jest niecałe 9 koła. Dzisiaj sobie tutaj troszkę powalczymy. Dzisiaj weźmiemy udział w bitewkach. Przypominam o tym giveawayu, moi drodzy, więc tutaj możecie sobie śmiało dołączać i działać sobie z rozdawaniem prezentów, a my dzisiaj sobie pogramy troszkę. Na starcie Sniper Case, żeby maszynę naszą rozgrzać na boost mode. Zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci, więc taki jeden rozgrzewkowy. No i co mamy? Big Irona SSG 08, moi drodzy, więc tutaj no troszkę prognostyk nie najlepszy, ale zobaczymy. Mamy tutaj też jakieś bitewki. Widzę, że tutaj kolega ma 12 skrzynek, jest to pan Wiesław Paleta. Kto oglądał tutaj tych blok ekipę, to będziecie wiedzieli, o kogo chodzi i zobaczymy, co pan Wiesiu dzisiaj tutaj ze skrzyni wyciągnie. My na razie mamy tutaj pięknego Cyrexa, mamy też Alpine Camo i póki co pan Wiesio no zarobas, nie? Ale damy radę może z nim. Jeszcze 9 skrzyneczek zostało. Z tej skrzynki możemy wydropić Glocka Fade'a, który jest warty 9 koła, nie? Ale mało procent szans jest na niego. No ale zobaczymy, no zobaczymy, zawsze szanse są, nie? Więc zawsze wydropić można. Na razie mamy tutaj solidną walkę na USP-ki. Na USP-ki i same te, no, flashbacki lecą na mnie. Któryś flashback z rzędu, różnica tutaj dyszki jest, więc taki flashback jeszcze jeden i byśmy tutaj przebili go. 9 zł różnicy jest Nuclear, jest Grinder, Glock 18, no i dobra, moi drodzy, jest u niego też USP Torque, który jest za 6 ziko, no równo lecimy, równo lecimy. On tutaj wyskoczył troszkę jednym skinkiem, co nam przewagę tutaj delikatną robi. No i teraz my musimy coś konkretnego dropnąć. No i jest na razie git. Dobra, Cortex poleciał, który nam tutaj 2 ziko robi różnicy. No i dobra, jest kolejny USP. 81-79, bitwa bardzo wyrównana. Bitwa do ostatniego skina i tą bitwę wygrywamy. O 2 ziko wygrywamy, więc pierwsza bitwa z panem Wiesiem Paletą jest do przodu. Dobra, mamy tutaj kolejne bitewki. Kolejna bitewka, tutaj mamy 3 skrzynki. O, wow, ale tutaj ktoś leci. Tutaj mamy kolejną bitewkę. Mamy tutaj z Sebastianem Enriquezem jakimś, mamy Lukelisem i mamy Kropeczką bitewkę. No i mamy naklejki tutaj, bo to jest 1% na Coalition MK, więc tutaj kto tą MK wydropi, ten zawija tutaj, wiecie sobie wszystko, chociaż nie, to jest dzielona bitwa, więc tutaj, no, jak wydropimy ogólnie taką MK, to już będzie dobrze, ale jakbyśmy ze dwie wydropili, to byśmy wtedy byli chyba na plus, jakoś tak to działa, więc no, na razie jest średniak, na razie jest średniak, tutaj emotki mamy, możecie sobie używać. No i my tutaj tą bitwę mamy mocno do tyłu. Podzieliliśmy się po 63 grosze. Więc no, wyszło jak wyszło. Kolejna tutaj bitwa za tysiaczka jest. Oj, już dołączyli, więc nie zdążyliśmy. Tutaj mamy kolejną bitwę za 8 dyszek i jest to Elemental Craft Sticker, moi drodzy. Gramy tutaj na stickery i są to stickery, które są na Jester modzie. Więc tutaj można wydropić naprawdę coś konkretnego. I póki co mamy Winding Scorcha, foliowa naklejka, wygrywamy. Kolejny Bolt Strike. Ej, dropimy najlepsze naklejki. Bot Adi tutaj też wydropił jakiegoś Winding Scorcha, ale na razie my tutaj to prowadzimy. Zostało jeszcze 7 skrzynek, więc trochę tego jest do otwarcia. Kolejny Bolt Strike, moi drodzy, 25 ziko na koncie, 68 do 43, bo tutaj na razie tylko my w dwójkę można powiedzieć, że coś znaczymy w tej bitwie. No i próbujemy, próbujemy. No i mamy tutaj tak do przodu, do przodu. Czekajcie, kolejna tutaj skrzynka, ale gdzieś tak mi źle ślinka zaleciała i się tak, wiecie, przydłabiłem aż tym dropem, nie? 97, no i dobra, 112. Ej, mamy tą bitwę wygraną, chyba że goś naprawdę jakoś coś konkretnego dropnie. I mamy też dużą przewagę dosyć, nie? Na razie, więc tutaj sticker za 6 dych najdroższy, no mamy to, nie da się tego przegrać. Więc tutaj zwijamy 240 z tej bitewki. Te bitwy na razie do przodu. Tu mamy bitwę konkretniejszą z Mateusem. Jest to 16 skrzynek, mamy tutaj frostbite'y i mamy tutaj, moi drodzy, co to są za skrzynki? Zaraz nam się powinna pojawić nazwa tutaj, bo jeszcze nie mogę jej obczaić. I jest to Vaporwave Case, moi drodzy. Frostbite, Vaporwave Case, dwa koła bitewka, bitewka całkiem droga, ale na razie wychodzimy tutaj na prowadzenie. Keshi też tutaj jest na razie pykany, więc 270. Uuu, Mateusz, ale wydropił akcję. Akcja jest droga, no akcja tutaj zrobiła robotę, ale my mamy Midnight Storma Digla, która jest też nie najtańszym skinem. Okej, emeczki poleciały w ruch. Nightmare, u nas jest tylko Primal Cyber. No ale dobra, jeszcze jest git, jeszcze jest git, jeszcze walczymy, jeszcze coś w tej grze znaczymy, bo tutaj chyba kluczowymi case'ami są Vaporwave'y, nie? Jest Digielek, który nam troszkę budżet nadrobił i jesteśmy na prowadzeniu na razie, moi drodzy. 9 skrzynek jeszcze przed nami, kolejny USP, który też jest droższy, 150 na print streamie, dobra, jedziemy, jedziemy z tą bitewką, bo teraz to mi się zaczyna podobać, nie? 885, 813, o, jest wyrównane, wchodzimy zaraz na te grubsze case'y. Oj, gdyby te rękawiczki poleciały, to byłoby ciekawie u tego Keshiego, no ale dawać, jedziemy, jedziemy. 6 skrzynek, moi drodzy. Na starcie jest tutaj Digielek, który jest warty 228 Ocean Drive, ale moi drodzy, no jest Fairy Tail 57 tutaj od Mateusa. No to Mateusz dobre te skiny dropi, nie? Dobre dropi, ale musimy go śmignąć. No dużo nie brakuje, jest to close bardzo gierka. 1430 do 1290. O kurczę, 3 case'y jeszcze, 3 case'y. O, ta MK wygląda, jakby była droga, dokładnie, Vaporwave Case 337, raczej ta MK i to jest dosyć droga MK. No i teraz co? Kosa, kosa nas ratuje. Oby tutaj nożyk poleciał. Dawaj nożyk, dawaj nożyk, dawaj nożyk, jest AWP, no i niestety. Mało brakowało, ale Mateusz tutaj zaroba z 4,5 koła, moi drodzy, z tej bitewki wyciągnął, więc to jest bardzo dużo. No i mamy tutaj kolejną walkę z Aleksem, Michaelem i Tibim, moi drodzy. Stickery, stickery po raz kolejny, walczymy dzisiaj o naklejki.
Na naklejkach dzisiaj żeśmy troszkę wygrali, więc czas na kolejne naklejki. Jest to Underdog. Ja na Underdogach byłem zawsze dobry, chociaż ten Rabbit Stream na starcie, no nie jest dobrym prognostykiem. No i kolejny Rabbit Stream, więc dwie mamy potężne naklejki, które nam tutaj nie ułatwiają wygranej. Nie, kolejna fioletowa naklejka Winding Scorch, moi drodzy, więc tutaj będzie ciężko ugrać, wydaje mi się już teraz na tych naklejkach. No póki co na naklejkowych skrzynkach jesteśmy teraz już do tyłu, ale mamy jeszcze kilka tutaj takich 1%, 3%, 3%, 3% skrzyneczki, więc moi drodzy, tutaj jest szansa jeszcze tego nadrobienia, wyrównania, nie? Patrzę, czy mnie dobrze widać tutaj. No i dobra, 130 do 70, 11 tutaj ma Alex, więc tutaj będzie ciężko, no, do 11 skoczyć. Alex by musiał dropnąć naprawdę to i coś takiego, nie? Taki Glock Dopplerek, oj, byłoby to śliczne dla niego. Dobra, ale powoli nadrabia, powoli nadrabia, naklejka poleciała dla niego, więc teraz jak te naklejki zaczną u niego dropić, no to może coś tutaj jeszcze wyskoczy. My teraz mamy 29 groszy, dobry drobek dla nas. Uuu, jest fiolet kolejny, jest 7 Zico Bolt Energy, foliowa naklejka. No i mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze teraz zaczną się te procentówki. I na tych procentówkach jest zawsze RNG, nie? Te procentówki czasami potrafią oddać, czasami potrafią zabrać. No i teraz tak, my prowadzimy, jeżeli chodzi o zwykłą bitwę. Na Underdogu jesteśmy na ostatnim miejscu aktualnie. No i Alex w tym momencie wychodzi na prowadzenie, jeżeli chodzi o balans. No i dobra, jeszcze trzy skórki. No teraz musiałby Michael coś dropnąć i Tibi coś dropnąć, no. Może być ciężko. No i mamy... No a teraz ostatnia skrzynka. No jak nie dropną dwóch konkretów, no to jest po nas, nie? No to spadamy tutaj. No jest po nas, moi drodzy, bitewka do tyłu. Ile tutaj zabija sobie ziomek Michael? 570. Ładnie, ładnie na tej bitewce wyszedł. Tu <clears throat> mamy kolejną bitewkę z Night Overem. No i Night Over, moi drodzy, 10 glocków, 10 glocków. Dalej są to naklejkowe, ale to jest 5% na Gamma Dopplera. Jeżeli takiego jednego glocka wydropi ktoś, to już jest bitwa do przodu. No i niestety ja go wydropiłem, a to jest underdog. Pamiętajcie, że jak jest underdog, no to wygrywa ten, co ma najmniej, nie? No to tutaj ja dzisiaj mam szczęście do dropa, nie do underdogowego dropa, więc underdogi tutaj dzisiaj wychodzą nam średnio całkiem. No i patrzcie, tutaj teraz tak, czy to będzie... Czy oni się podzielą tym? Czy tutaj jednak wyjdzie coś coś takiego, że jeszcze każdy coś tutaj będzie jakiś wygrany. Na razie u nich wyrównanie, 3 osoby do podziałki, no my z tej gry na razie wypadamy z racji tego, że żeśmy dropnęli tego Glocka i mamy 530. Oni by musieli też je podropić, nie? Adrian też wypada z gierki póki co. Został jeszcze Night Over i Bot Emily, moi drodzy. Bot Emily jak wydropi... O Jezu, drugi Glock. Bot Emily jak wydropi teraz coś lepszego niż ta naklejka, to będzie naprawdę nieźle. Ale on to i tak jest remisowa bitewka. Oni w dwójkę się podzielą. 7 stów dla jednego, dla drugiego. Fajny case'ik, fajny case'ik dla nich. Tu mamy dwie skrzyneczki z Neymarem. Neymar, pokaż, co tutaj masz ciekawego. Kolejny underdog, kolejny underdog i mamy tak, naklejkę i mamy tego naszego wariata Zeusa. No i co? Zeus naklejka, Zeus naklejka, co teraz poleci? Wygrywamy to chyba.
Tak, bitewka wygrana, więc tutaj się odkuliśmy troszeczkę. Za 110 to jest kolejna bitwa z Piranią. Okej, Pirania, pokaż tutaj, wariacie, co masz ciekawego do wydropienia. Okej, 3,49, 2,27, póki co wygrywamy. Nie jest to już underdog, jest to zwykła, standardowa bitewka, więc tutaj możemy dropić jak najbogatsze skiny, żebyśmy wyszli na prowadzenie. Jest Gloczek, dobra, 21, 34, 34, Pirania wygrywa. Mamy trzy skrzynki kluczowe dosyć, bo są na Jester modzie, więc tutaj nam może coś ciekawego polecieć, ale jeszcze chwila, jeszcze chwila. No dwie skrzyneczki, co tu mamy? No umpik, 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 dobra, kolejna skrzynka i co tu będzie? No jest kolejny umpik. Ej, kosy dzisiaj nie było żadnej, nie? Kosa by się jakaś przydała. No i bitwa może być tutaj do tyłu, chociaż ten digielek, dobra, wygraliśmy. Digielek nas na koniec uratował i bitewkę żeśmy tutaj sobie wygrali. Tutaj jest nasz przyjaciel, nasz ziomal, z którym dużo walczyliśmy. Dał 7 skrzynek i wziąłbym go teraz na jakiś pojedynek, tylko jest zajęty aktualnie, bo tutaj bitewkę kręci, ale z browarem zawalczymy. Beer Enjoyer, moi drodzy, na koniec. Zobaczymy, co ciekawego tutaj nam poleci na tych Wapor Wave'ach. I mamy tak, na razie piękny drop, jest to Fairy Tail 5-7. Wychodzimy tutaj 390 na prowadzenie. Kolejny mag, wyrównany dosyć dropik, ale mamy lepszym stanie 177 dla nas, bo jest to w StatTraku Minimal Wear. Mamy też gloczkę, który jest 200, nie, 30 zł jest wart. Myślałem, że on jest więcej, ale Phoenix Blacklight jest drogi, ten Gail, dobra. Jest gloczek, jest AWP 690, 560. Okej, dobrze, ta AWP jest troszkę droższa. Ostatnia skrzynka jest AWP. O, wygraliśmy. Wygraliśmy. Walka do ostatniego dropu była dosyć wyrównana, była ciężka to waleczka. Ale udało się ten pojedynek ciężki wygrać. Dobra, mamy rewanż. Nochi Magadawo, my z nim dosyć często się tutaj bijemy na tych skrzynkach. Jest to, myślałem, że będzie poprzednia skrzynka ostatnia, ale tutaj musimy go trzasnąć w końcu. On cały czas wygrywa, cały czas gość nas tymi swoimi naklejkami tutaj ogrywa. No i czas teraz na nas, nie? Jeżeli my takiego Oula stickera wydropimy, to będzie pięknie. No to będzie takie, wiecie, wyjaśnienie go, nie? Bo póki co, no jest ciężko, jest ciężko, bo ten gość jest dobry w to. Dobra, jest naklejka! Jest naklejka, mamy 5 koła w kieszeni. Dawaj, dawaj, wariacie, żebyś ty teraz nie wydropił. I mamy tutaj taką bitewkę zrobioną, że nam zrobi dzisiejszy dzień, moi drodzy. 5850, czajcie to, na skrzynce. No i dobra, jest kolejna naklejka fioletowa. Czy tutaj dobijemy do 6 koła? Będzie to pięknie, moi drodzy. No wtedy będziemy na plus profit dosyć mocnym. Jeszcze jeden taki olik jakby poleciał, to byłoby prześlicznie. No ale żeby to poleciało na nasze konto, nie, a nie na jego. Więc póki co jest git na razie. Dobra, 5900, dobra, friendly fire i ostatnia skrzynka najważniejsza. Co tutaj poleci, co poleci? Nie ma ula u niego, mamy to, mamy to, mamy bitewkę wygraną, 6 koła dla nasze konto wpada. No i moi drodzy, żeśmy tutaj polecieli. Kosy nie było, ale był owl. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Dzisiejsza bitwa z naszym przeciwnikiem wygrana. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam!